Karta na dziś, proszę Państwa, to umiarkowanie. Mamy dzień 3 maja. Jest to święto Konstytucji, oczywiście rok 2025. A umiarkowanie mówi o tym, że dzisiaj dobrze byłoby pomyśleć o tym, co możemy jeszcze osiągnąć w życiu, bo to jest karta, która namawia nas nie tylko do marzeń, ale do robienia planów, bardzo konkretnych planów na przyszłość. Na taką przyszłość, która może spowodować, że będziemy bardziej zauważalni, że będziemy bardziej zamożni, że będziemy bardziej zadowoleni z życia. Ale i również to jest karta, która mówi o tym, abyśmy pamiętali, że wszystko powinno mieć jakiś określony wizerunek i że nie należy wszystkiego załatwiać jednego dnia. Stąd tarot mówi tak w tej karcie. Wszystko jest w twoim zasięgu, ale nie wszystko od razu. A my się polecamy. dobrawróżba.pl.